Kiedy mentor? <laughs> Jedno wam tylko muszę pokazać, bo to akurat widziałem pod swoją nieobecność, akurat nie ma dużo widzów, to można obejrzeć. Zgaduję, że sami swoi są, sami subskrybenci.
Witajcie. Nazywam się Wolfhood. Dzisiaj po raz kolejny wcielę się w moją ulubioną postać z Death Note, L.
Mega dziwny materiał.
Jeśli teraz mnie słuchasz, to znaczy, że jesteś gotów poznać prawdę. Zebrałem wszystkie tropy, rozmawiałem z agentami, przeanalizowałem każdą możliwą reakcję mentora i dzisiaj, w tym filmie, zaprezentuję wam pełny przebieg śledztwa. W momencie, gdy opuściłem Waffen, wiedziałem, że nie ma już odwrotu. Przepraszam, że zdradziłem Waffen, ale nie mogłem pozwolić, żeby ktoś zaburzył moje śledztwo. Razem z byłym moderatorem mentora, Lailo, oraz byłym przywódcą XN Jugend, No Name, założyliśmy specjalną grupę wywiadowczą, sektę, jeśli ktoś woli tak to nazywać. Naszym celem nie było obalenie mentora. Naszym celem było poznać prawdę, którą ukrywał nawet przed samym sobą.
No, mógłbym przyspieszyć, ale poczekajcie, bo buduję, wiesz, storytelling.
Nie prowadziliśmy tego śledztwa, by udowodnić, że szachowy mentor oszukuje w szachy czy inne gry, bo to już wiemy. Sprawa była oczywista, zbyt banalna. Prawdziwe pytanie było inne. Od miesięcy działaliśmy w cieniu. Śledziliśmy jego wypowiedzi, analizowaliśmy logikę jego kłamstw, odczytywaliśmy sygnały, których nawet on sam nie rozumiał.
Czekaj.
Prawdziwe pytanie brzmiało, czy szachowy mentor jest gejem?
Kurwa, ja nie mogę z tego montażu w ogóle.
Rozdział pierwszy.
To mnie tak zaskoczyło.
Podejrzenia. Gdy pierwszy raz zobaczyłem, jak mentor obraża Denwiego, wiedziałem, że coś tu nie gra. Zbyt ostro, zbyt celnie, zbyt emocjonalnie. Psychologia zna ten mechanizm. Nazywa się projekcją. Kiedy nienawidzisz czegoś w kimś, bo boisz się tego w sobie. Pozwólcie, że przeczytam opis z Wikipedii. Projekcja. Mechanizm obronny polegający na przypisywaniu innym własnych niepożądanych uczuć, poglądów, zachowań lub cech najczęściej negatywnych. Przyczyną jest większa dostępność tych uczuć, poglądów, zachowań i cech u osoby, która je posiada, a tym samym łatwiejsze podciągnięcie pod daną kategorię. Przykład. Matka krzyczy na dziecko. Sądzi, że dziecko jest wyjątkowo agresywne. W rzeczywistości sama jest agresywna. To nie była nienawiść. To był lęk przed lustrem. A Denvi był tym lustrem. Pozwólcie, że zacytuję.
Denvi, to o tobie, ja cię widzę na czacie.
Wierzcie mi, ale Denvi to naprawdę spoko chłopak. Zaufał mi i pokazał swoją twarz w internecie. Ma homoseksualne zapędy, ale to nawet urocze. Brakuje mu męskiej ręki, jest trochę zniewieściały, ale to było w nim urocze.
Tutaj pozwoliłem zapytać sobie ChatGPT, co może znaczyć, kiedy jakaś osoba powtarza dwa razy to samo w tej samej wypowiedzi, praktycznie prawie że w tym samym zdaniu. I ChatGPT napisał mi coś takiego. Numer 1. Podkreślanie czegoś, nacisk emocjonalny. Numer 2. Nerwowość lub stres. I numer 3. Ukrywanie czegoś lub manipulacja. Tak w dużym skrócie, mentor tak naprawdę mówił sam o sobie, że jest zniewieściały i że uważa, że to nawet urocze.
No i dobra, to na razie lajtowo się zaczyna.
Rozdział numer 2. Tinderowy kamuflaż. Legwus wam powie, że mentor jest mizoginem. Niestety, Legwus, ale dałeś się oszukać mentorkowi. Mentor tak naprawdę nigdy nie był mizoginem. Grał. Kobiety były jego tarczą, wymówką, która miała udowodnić, że nie jest tym, kogo się boi, a jednocześnie był mizoginem i potrafi bez problemu wbić 2000 rankingów w szachy. Czy ktoś taki może być na tyle głupi, by być po prostu mizoginem? Czy to przypadek? A może precyzyjny sabotaż? Mentor nie mógł pozwolić, by któraś z nich przebiła się przez jego osłony. To nie on chciał, żeby kobiety go nie chciały. On chciał, żeby one myślały, że on je chce. Dwóch przeciwników, jedna partia, a pionki nieświadome. Na pozór wydawało się, że naprawdę ich szuka. Tindery, opowieści o randkach, teksty o tym, że dziewczyny dzisiaj są puste.
No i poczekajcie.
Ale to była iluzja. Celowa, systematyczna i przerażająco skuteczna. Mentor nie tylko unikał kobiet. On tworzył iluzję ich ciągłej obecności, tylko po to, żeby je później odrzucić. Tak jakby chciał, byśmy widzieli jego heteroseksualność, ale tylko z daleka, jak obraz w gabinecie luster. Ta taktyka miała jeden cel. Ukryć prawdę. Szachowy mentor nie szukał kobiety. Szachowy mentor szukał alibi. Rozdział numer 3. Dawidzie. Wielu ludzi broni się przed oskarżeniami, inni próbują je obrócić w żart, a szachowy mentor, on się cieszy. Na początku myślałem, że to tylko dystans, że udaje, że ma do siebie luz. Ale im dłużej to trwało, tym bardziej rozumiałem, że on to naprawdę lubi. Dlaczego człowiek, który panicznie zaprzecza byciu gejem, nie blokuje tych filmów, nie krytykuje ich, a wręcz chce ich więcej? W głębi duszy czuje, że one pozwalają mu być sobą.
To poczekaj, to się odkręcam.
Przynajmniej na chwilę. Przynajmniej w ironii. Przynajmniej w zabawie, w teatrze, grze. Czasem prawda przychodzi nie przez fakty, tylko przez śmiech.
Rozdział ostatni. Dowód rzeczowy.
Pojebane gówno. Uwaga.
Od początku wiedziałem, że Lilo będzie kluczowy w śledztwie.
Dzięki KP Hello Nulen z suba.
Nikt nie był bliżej mentora. Grali razem, rozmawiali dniami i nocami i choć z pozoru był jego przyjacielem,
Ogarnijcie to! W ogóle, bo to nie o to chodzi w tym filmie, ale ogarnijcie to, że szachowy mentor oszukiwał w Among Usa, grając ze swoją garstką 7 widzów. Przysięgam, kurwa, i tu jest dowód, a to nie o to chodzi w tym filmie. To jest za dużo, no ale o tym nikt, kurwa, to nie jest w ogóle ważne. To bardziej wam chciałem pokazać.
był także moim agentem. Wiedziałem, że mentor oszukuje w Among Us. Zmuszał Lilo do pisania mu, jakie mamy role i głosowania na tych, co mentor mu każe, ale przymykałem na to oko. To mnie nie interesowało. To była przykrywka, bo prawdziwym celem było jedno pytanie. Czy szachowy mentor jest gejem? Bo dowody były nie tylko w jego reakcjach, były w teksturze jego łóżka. Poznajecie tą pościel? Tego nie da się sfałszować.
Ja dole, co się dzieje? Jak ja ogarnąłem, że on zakłada te kabaretki, a tam z tyłu są paczki książek, to troszeczkę mnie wygięło, nie?
Tego nie da się wyjaśnić jako przypadek. To nie jest AI. Czy normalny heteroseksualny mężczyzna zakłada podkolanówki i wysyła ich zdjęcia innym facetom? Pół roku śledztwa, dowody, agenci, setki rozmów, wiadomości, nagrania i wszystkie prowadzą mnie do jednego miejsca. Mentor nienawidzi Denbiego, bo boi się, że jest do niego podobny. Odrzuca kobiety, bo nie potrafi ich naprawdę pragnąć. Reaguje paniką na zdjęcia, które ujawniają bliskość, a jednak śmieje się z przeróbek, które go pokazują jako geja. Mentorze, nie musisz nic mówić. My już wiemy. Śledztwo zostało zakończone. Szachowy mentor jest gejem.
I szachowy mentor XDDDD. Okej, no i teraz powiem wam coś jeszcze. Był gdzieś na głównej powrót Bartosza do streamowania i szedłem sobie w komentarze. O. Wszystkich bardzo. Nikt nie tęsknił, każdy potrzebował. A tak całkowicie poważne to były piękne 2 miesiące. Nie rozumiem, stary. Nie rozumiem. <laughs> Prawdziwy, zobacz.
Ja nie jestem z mentorem w otwartym związku. <clears throat> Chociaż jeszcze coś było z szachowym mentorem, poczekajcie. Coś, co zapomniałem. To?
I tym oto pozytywnym akcentem rozpoczynamy dzisiejszego live'a. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Kogo witam, kogo goszczę? Cześć Galanonim, Hrabia, Checkmate 64, Domestos i chyba to wszyscy, a przynajmniej wszyscy, którzy się przyznali do obecności na live. Jak minął dzień? A bardzo dobrze. Dużo czasu spędziłem na rozmawianie z licznymi kobietami. No jestem umówiony na... Znaczy wstępnie się planujemy umówić z jedną z nich na spotkanie. Więc zobaczymy, kiedy dojdzie do niego. No a przy okazji jeszcze rozmawiam z trzema innymi. Nie, moment. Nienawidzę Denwiego, bo jest to który po pierwsze wielokrotnie kłamał, co nawet sam Wolfwood mi pisał, że wielokrotnie kłamał, na przykład, że jest dogadany na rozmowę z Edytą i po prostu porozmawia z nią, zrobi jakby wywiad i jakieś tam, wiecie, informacje ujawni, a potem jak Wolfwood zapytał go miesiąc później, czy tam Denvi rozmawiał z nią, to powiedział, że kłamał, bo nie wiem, tam dla zasięgów, czy tam po prostu dla beki, dla hecy, że nigdy z nią nawet nie pisał. Więc to po pierwsze. Po drugie, ja uważałem od samego początku i dalej tak uważam, że Denvi jest takim typowym przykładem atencjusza, który, no wiecie, nie ma moralności, żadnego poczucia sprawiedliwości. On tak naprawdę tylko i wyłącznie będzie włączał się na siłę w jakieś konflikty, czy na przykład kłamał, żeby po
Hej, Ola.
Dzień dobry.
prostu zgarnąć dla siebie część wyświetleń, część zainteresowań.
Nie, dobra, to nie to, to nie to, to nie to, to nie ten film. Jest jakiś szoter szachowego mentora. O.
<clears throat> Dziękuję, że wysłuchaliście tego, co tak w środku czuję. Może dzięki temu lepiej jesteście w stanie zrozumieć
Mentor wyjaśnia życiowego nieudacznika.
moje podejście, dlaczego jestem taki niechętny do grania w tego Baldura. Bo to nie chodzi o to, że gra by mi się nie spodobała, bo ja myślę, że by mi się spodobała ta gra. Wy bylibyście zadowoleni, ja byłbym przez chwilę zadowolony, że gram w fajną gierkę, tylko
Dzięki, Marwi, za suba.
Dzień dobry.
po jej przejściu czułbym taką właśnie pustkę, że... No i kolejne 2 tygodnie, które do niczego mnie nie doprowadziły.
Dzień dobry.
Tylko tak jak mówię, no. Was jakby też nie ma zaangażowania takiego, żeby rozwijać się szachowo, żeby mógł w ten sposób jakoś tutaj wam pomóc i to jakoś spieniężyć. Książki też się tak naprawdę stoją w miejscu. Przez ostatni tydzień nie poszedł żaden egzemplarz.
Pyszne. Mogę jeszcze jedną kawkę?
Wysłałem jedynie do Notixio drugi raz książkę, bo poprzednim razem jej nie odebrał. W ciągu 3 dni do mnie wróciła. To ją tylko przepakowałem. Wierzcie, jakby chociaż książka schodziła jedna sztuka co stream, czy nawet co 2 stream.
Dzięki NGK44.
Też miałbym trochę inne podejście.
Dzień dobry.
Ale wam się nie chce grać w szachy, wspierać finansowo.
<clears throat> To ja też w sensie mam takie poczucie, że trochę marnuję czas, robiąc te streamki.
Ja też trochę marnuję czas, kiedy widzę, że na czacie ktoś ma Prima, którego czeka i mógłby dać teraz, a nie daje. No marnuję czas.
Ja się fajnie przy nich bawię oczywiście. Ja też lubię, ja też streamuję, bo powiem szczerze, czuję się trochę samotny. Że <clears throat> nie zadbałem do tej pory o to, żeby mieć osoby, z którymi bym pogadał, wiecie, na żywo, przy jakimś piwku. To w ten sposób sobie to rekompensuję. Na tej zasadzie. Tylko ja lubię mimo wszystko robić coś i czuć to, że to jest po coś, że to jest produktywne, że albo zarabiam z tego, albo coś się rozwijam, uczę nowej rzeczy.
Dziękuję, dowcipny tampon. Dzięki, Tain.
Po prostu <laughs> coś nowego buduję. Bo w tej chwili to nawet jakbym postanowił sobie przepisać, nie wiem, 25. książkę do Fritza, to czułbym tą produktywność. Bo było, że wcześniej nie miałem, a teraz jest jakaś baza większa i będę miał, wiecie, więcej wariantów, do których będę miał dostęp pod ręką.
Dzięki, Aristeo.
<clears throat> Nie wiem, czy jesteście w stanie zrozumieć moje podejście.
Dzięki, Grześki, bratku.
Bo w tej chwili mam coś takiego, że jakbym poćwiczył sobie hantlami, dajmy na to, czy nawet na ławeczce, no to <clears throat> jakiś tam krok w kierunku lepszej formy. Albo jak na rowerku sobie pojeżdżę, że sobie jakieś tam spalę kalorie, może będę trochę chudszy.
Nelek. Dzięki.
Posprzątam, no to będę miał, że jest czyściej przez jakiś tam czas. <clears throat> Podpróbowałbym potrenować w szachy, to może będę to pamiętał, jak będę grał w jakimś turnieju, może to mi pomoże rozwinąć się szachowo. Ja w to nie wierzę, dlatego nie mam motywacji do treningu szachowego, ale jakaś nadzieja jest, można się łudzić, że tak powiem.
Cześć, Fizowaty.
Jakbym grał partie rankingowe, to jest ta nadzieja, że może <clears throat> po jakichś kilku tygodniach ten ranking by, jakby średnia rankingu by progresowała. Że na przykład teraz się obijam bym w wieku w okolicach 2200, a byłoby między 2150 do 2250, to potem <laughs> ta granica byłaby przesunięta.
Dzięki, Gecy 9.
Że miałbym 2250,
Ej, czekajcie, musiałem przerwać ten wywód, bo... Ale chłop mówi, że on się będzie szachowo rozwijał, jak on ma pół centysiura na 418 ruchów straty. No bo jak grasz maszynką, to nie ma już się czego rozwijać. Pół centysiura.
no i bym przegrywał z 2200 do 2300 na przykład, nie? I czułbym, że postęp, jest jakiś postęp. <clears throat> Czy jakbym w tym przypadku zaczął z dupy, stwierdził, nie wiem, a pouczę się o giełdzie i poczytam sobie jakieś książki.
Dzięki to Betty Carollo za suby z Prime'em.
Mam cały czas tą jedną książkę do przeczytania na temat giełdy.
Dzień dobry.
Nawet po prostu próbować nowych rzeczy, których do tej pory unikałem. Na przykład jak przeczytanie tej mangi, którą mi wysłał Galanonim. Już dawno w ogóle anime nowego żadnego nie oglądałem. Ostatnio to Dragon Ball Daima.
Oj.
Dobra, otyły Sarmata, dostajesz bana. Bo jesteś trolem. Długo cię znosiłem. No. <clears throat> Więc wiecie teraz, co czuję. Że ja czuję, że mogę się jakby, wiecie, spełniać na różne sposoby, czy po prostu ucząc się nowych rzeczy, na przykład to jak o giełdzie, czy trenować po prostu na siłowni fizycznie, <clears throat> czy ewentualnie coś posprzątać, czy próbować szachowo, czy spieniężać to w jakikolwiek sposób poprzez właśnie <clears throat> coachingi, czy nawet nadgodziny w pracy. <clears throat> A tymczasem ja sobie tutaj gram w gierki. Czy siedzę na YouTubie, czy siedzę na jakiejś fotce. Po prostu czuję, już mam tego dosyć. Już mam tego dosyć. I powiem wam szczerze, że jak się pałka chyba przegnie albo dostanę bana na Kicku czy coś, <laughs> to stwierdzę sobie, kurwa, nie wracam. Biorę
Coś wam w ogóle pokażę. Tak wygląda mój mail, a konkretniej spam. <laughs> On robi daily, ja to stąd wiem w ogóle. Nie daje mi zapomnieć.
się za produktywne rzeczy. Już kurwa naprawdę mam 29 lat, a taki na przykład, nie wiem, Pytl na przykład mówi, że chce <clears throat> zaoszczędzić milion do 30. Kurwa, ja mam 30 prawie lat. Ja czuję się, że mało w życiu osiągnąłem tak naprawdę. Bo zależało mi na jakichś gówno rzeczach, jak jakaś widownia na Twitchu, jakaś społeczność szachowa, jakiś ranking szachowy, jakiś tytuł <clears throat> i tak dalej. A ktoś inny w tym czasie kończył studia, jakieś kursy, uczył się języka i coś z tego ma. A ja to spieprzyłem na nieproduktywne rzeczy. A ja uważam, że jest to minus.
Biedny? Ola mówi, że biedny mentor. Tylko że wiesz, że on nigdy nie wierzył w edukację i ten, nie chciał. I zawsze też pierdolił streamerów, a teraz jest streamerem. Nie wiem, no on sam nie wie, czego chce. No jak każdy czasem, no.
Dobra, <clears throat> pora kończyć, bo się nie pożegnamy nigdy, jest już 6. Będę przez chwilę jeszcze na Discordzie, ale niedługo, tak z 15 minut do pół godziny to maks. Dziękuję, że byliście tak długo ze mną. Streama odpalę znowu.
Co tam jeszcze u Jakuzy? Najnowsze. Skrót wyborczy z Aleksandrem Radomskim? Nie oglądałem, mimo że jest pokazane. Mixtape do kruszenia zębów, par na Tinder. Finał Odysei komputerowej? A, dobra, kojarzę. Okej. Dobra, spoko. O 16 CS-ik to do tego czasu odpalam TFT, widzowie.